We wrześniu 1939 roku siły powietrzne Armii Stanów Zjednoczonych miał zaledwie 2500 samolotów, w tym tylko 1500 samolotów bojowych. Amerykańskie samoloty takie jak P-36 Hawk były wolniejsze i gorzej uzbrojone niż niemieckie Bf-109. Podobnie było z niemieckimi średnimi bombowcami, takimi jak Ju-88 i He-111. Amerykańskie A-17 było znacznie słabsze. Jedynym samolotem, którym siły powietrzne USA mogły się pochwalić, był B-17 Flying Fortress. 26 tysięcy oficerów, szeregowców i kadetów liczył Korpus Powietrzny Stanów Zjednoczonych. Dla porównania niemiecka Luftwaffe liczyła przeszło 400 tysięcy ludzi. Jeśli USA chciały liczyć się w wojnie, musiały szybko zacząć działać. W kwietniu 1939 roku Kongres zatwierdził prośbę prezydenta USA Franklin Delano Roosevelta i przeznaczył pieniądze na zwiększenie liczby samolotów do 5500, zwiększenie siły roboczej do 50 tysięcy oraz prace budowlano-modernizacyjne baz. Wydatki na obronę w okresie II wojny światowej znacznie wzrosły. W 1938 roku wynosiły one tylko 1,2 PKB, natomiast w 1944 roku przekroczyły 40%. Duża część przemysłu samochodowego zorientowała się na przemysł lotniczy. Kupno nowego samochodu w Ameryce w tamtych czasach graniczyło z cudem, gdyż większość siły roboczej przemysłu samochodowego była zaangażowana w produkcję samolotów. W 1943 roku stan osobowy Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych diametralnie się zwiększył do prawie 2,5 miliona. Powstają takie perełki jak P-51 Mustang, myśliwiec dalekiego zasięgu, który na wysokości 30 tysięcy stóp jest w stanie osiągnąć 460 mil na godzinę. Tak nagły wzrost siły powietrznej Stanów Zjednoczonych oraz znaczący wkład pozostałych aliantów doprowadził do dominacji na niebie. Udane naloty na niemieckie miasta, niszczenie przemysłu zbrojeniowego III Rzeszy i duże straty Luftwaffe przechyliły szale zwycięstwa na korzyść aliantów.